Obchodzimy pamiątkę reformacji. Jest to dzień, który jest dla Kościoła luterańskiego, dla nas luteran w Polsce szczególny. Jest to dzień, który obchodzimy właśnie na pamiątkę przybicia 95 tez przez księdza doktora Marcina Lutra do drzwi Kościoła Zamkowego w Wittenberdze.
Społeczność ewangelicka na terenie naszego miasta, a zwłaszcza w okresie tworzenia się miasta w XIX wieku i w okresie pierwszych dekad XX wieku, była bardzo ważna. Ewangelicy zajmowali bardzo ważne stanowiska. Takim sztandarowym przykładem jest dr Wilhelm Wagner, neurochirurg, który, jak mówi jego biografia, był prekursorem operacji na otwartym mózgu. Parafia ewangelicka liczyła gdzieś mniej więcej w stosunku do katolików około 16%, czyli 18 tysięcy może.
Obecnie ewangelicka parafia w Chorzowie liczy około 470 wiernych. Nie wiem, czy to jest jakaś reguła, natomiast im mniejsza społeczność, tym bliżej siebie się trzyma. Ludzie są skupieni. Mają ze sobą bardzo dobre więzi.
Znajdujemy się w jednym z największych kościołów Górnego Śląska, neogotycki kościół imienia doktora Marcina Lutra, parafii ewangelicko-augsburskiej w Chorzowie. Kościół został wybudowany w 1898 roku w centrum miasta i jest drugą świątynią ewangelicką na terenie współczesnego Chorzowa. Pierwszym kościołem ewangelicko-augsburskim na terenie dzisiejszego miasta jest kościół imienia Elżbiety, wybudowany w 1840-1844 na terenie ówczesnej kolonii robotniczej Królewska Huta, tuż przy hucie. I tamten obiekt jest najstarszym obiektem sakralnym murowanym na terenie dzisiejszego miasta.
To są piękne, zabytkowe obiekty sakralne, natomiast wymagają wielkich nakładów również finansowych, o które co roku zabiegamy.
Cmentarz przy zbiegu ulicy Katowickiej i Metalowców jest najstarszym cmentarzem na terenie naszego miasta. Został założony już w 1820 roku, jeszcze przed wybudowaniem kościoła. Przez pierwsze 30 lat od założenia do 1850 roku był to cmentarz ekumeniczny, czyli chowano na tym cmentarzu zarówno ewangelików, jak i katolików.
Od jakiegoś czasu zapraszamy do parafii w przeddzień Wigilii wszystkich proboszczów parafii rzymskokatolickich z Chorzowa. To jest taki dobry czas, kiedy zasiadamy przy wspólnym stole, kiedy łączy nas modlitwa, kiedy łączą nas wspólne rozmowy, wspólna troska nie tylko o swoje parafie, ale również o miasto.
I wspólny posiłek. I to jest bardzo ubogacające.
Mimo tego, że dzisiejsza społeczność ewangelików jest mała, ta, która mieszkała w XIX wieku, w początkach XX wieku, jednak zaznaczyła się złotymi zgłoskami w historii naszego miasta.